Cześć, a w zasadzie dzień dobry Inflancka. Zabieram Was dzisiaj na wycieczkę do Wrocławia. Temat, który urodził się we Wrocławiu, jest naprawdę bardzo ważny i nie mogłam przejść obojętnie obok niego. Inicjatorem współpracy z fundacją, którą odwiedzę, był Piotrek Obrządek, a będę tam rozmawiać z panem Jankiem, niezwykły człowiek, który na co dzień zawodowo jest motorniczym, a po pracy całe swoje serce oddaje fundacji Weź Pomóż i walczy z głodem wśród ludzi. Tak, dobrze słyszycie, z głodem. Często jak słyszymy głód, to myślimy o jakimś kraju trzeciego świata. Ja sprawdziłam statystyki i w Polsce rocznie wyrzuca się do śmieci 5 milionów ton żywności. To ogromna ilość. Czy faktycznie przy takich danych ludzie w Polsce mogą głodować? Zobaczcie sami. Jestem tutaj z panem Jankiem, który jest współzałożycielem Fundacji Weź Pomóż. Panie Janku, czym tak naprawdę zajmuje się fundacja?
Fundacja zajmuje się, jak to można powiedzieć, najważniejszą ideą jest fundacji nie marnować żywność. Pozyskujemy żywność, która by trafiła do śmietnika, a robimy wszystko, żeby ta żywność, tak tu widać, ludzie stoją, dostali taką żywność po prostu i z niej skorzystali, a nie skończyła po prostu w śmietniku, żeby miała długie życie. Bo w większości jest taka żywność, która trafia do śmietnika i już nikt z tego nie skorzysta, tak? Stawiamy też lodówki społeczne, ale robimy też edukację, szkolenia, bo to jest też ważna rzecz, że po prostu trzeba ludzi edukować. A my tą edukację po prostu tutaj prowadzimy. I to jest bardzo ważna rzecz.
Panie Janku, czy faktycznie dużo osób w Polsce jest głodnych, niedożywionych?
Dzisiaj uważam, że tak. Bo jeździmy po domach i takich osób, które tak naprawdę dostają bochenek chleba i mówią, wow, fajnie, no nie? Mamy chleb. Takich ludzi naprawdę jest dużo. I tutaj no jakby bez jakiejkolwiek dyskusji dzisiaj, bo dzisiaj ma człowiek tą naprawdę wiedzę, że tej żywności naprawdę jest dużo, dużo, dużo niemarnowanej. Taka fundacja w ciągu miesiąca ma ponad 22 tony żywności, która by trafiła do śmietnika. Słuchajcie, i to dojdzie do ludzi. To jest chyba ważne. Jak widać, to nie są ludzie tutaj w kolejce, którzy są majętni. Stoją po 5 godzin, po 4 godziny. I to jest dla nich ważne, że dostaną, że kurczę, mają co wrzucić do garka. I to jest ważne. Ale też dzięki wam, że wy pomożecie nam, żeby ta stołówka tam funkcjonowała. Bo tak jak powiedziałem, że dać komuś wędkę i nie uczyć go, jak można po prostu te narzędzie wykorzystać, jak popracować, prawda, tą wędką, to tak naprawdę ten człowiek zmarnuje tą wędkę.
My nie dajemy tylko właśnie to, co jest na wędce, ale mówimy: chłopie, kurczę, jesteś młody, silny, chcesz, to ci załatwimy pracę. Rozumiesz? Chcesz nam pomóc? Okej, fajnie. Wiele takich rzeczy, które tak zobaczcie, to jest tym ważne. Z uśmiechem, podać dłoń i wtedy to fajnie wszystko funkcjonuje. I tak naprawdę też jak Tefal właśnie nam tutaj podał dłoń, super, uważam, że naprawdę pełen szacun, bo tak naprawdę przykładacie się do tego, żebyśmy lepiej mogli pomagać, ale też właśnie edukować. Żeby ci ludzie sobie zdawali sprawę, że oni potrzebują też właśnie takiej nauki, żeby im ktoś podał dłoń i powiedzieć: słuchaj, to tak jak teraz robisz, to nie jest dobrze. Możesz inaczej swoje życie poukładać sobie. 68 osobom załatwiliśmy pracę. Także zobaczcie Państwo, także tutaj też trzeba się z tego cieszyć, że potrafiliśmy tym ludziom znaleźć pracę i ci ludzie pracują. To jest ważne, że nie popracowali dzień, dwa czy tam tydzień, ale pracują.
Cześć Mateusz, wiem, że tutaj pomagasz w fundacji. Powiedz, skąd się w ogóle dowiedziałeś o takiej inicjatywie?
O tej inicjatywie dowiedziałem się w pracy, jestem motorniczym. Dowiedziałem się od mojego kolegi Jana Piątka, który jest prezesem Fundacji Weź Pomóż, który nas zaprosił tu razem z kolegami. No i od półtorej roku pomagamy tutaj z kolegami właśnie przy wydawaniu paczek, przy robieniu zakupów i dowożeniu lekarstw.
Rozumiem, czyli pan Jan tutaj ściągnął swoich współpracowników.
Tak, tak. No nie tylko tutaj współpracowników z MPK, ale też pomagają ludzie, którym kiedyś pomógł, wyszli powiedzmy z problemów i po prostu zaczęli nam również pomagać.
Super, a powiedz mi, jak często tutaj przychodzisz? No bo pracujesz zawodowo, więc na ile masz czas, jak często pomagasz?
Tak naprawdę to jestem tutaj codziennie, ponieważ codziennie przywozimy żywność ze sklepów i różnych piekarni. I jesteśmy głównie troszkę dłużej czasu w poniedziałki, w piątki przy wydawaniu żywności, zabezpieczamy tutaj teren, pilnujemy porządku, sprawdzamy trzeźwość i w tych czasach sprawdzamy też temperaturę ludzi, którzy do nas przychodzą.
Wow, czyli oprócz pracy jesteś codziennie tutaj i pomagasz.
Tak, jestem codziennie, jeżdżę z własnym samochodem, kupujemy paliwo za własne pieniądze, także codziennie staram się tutaj pomagać. No chyba że coś mi tam wypadnie, no to oczywiście szukam sobie zastępstwa.
Wow, to ja jestem pod wrażeniem, że są tacy ludzie jak ty i właśnie bezinteresownie chcą pomagać i poświęcać swój czas praktycznie codziennie, by pomóc innym osobom.
Tak, są takie osoby, również kiedyś pracowałem w firmie taksówkarskiej, gdzie nie pracowałem już trochę czasu, ale sobie pamiętam, że kolega był dosyć dobrym pracodawcą, więc stwierdziłem, że spytam, czy nie mógłby nam pomóc. I umówiliśmy się na takie spotkanie. Kolega właśnie wyraził chęć pomocy fundacji i od jakiegoś pół roku jego firma taksówkarska dowozi żywność osobom, które nie są w stanie tutaj przyjść.
Super. Ja dziękuję Ci bardzo za tą krótką rozmowę. Jestem naprawdę pod wrażeniem i nie wiem, co powiedzieć. Dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo.
Jest ze mną Natalia, kierowniczka ze sklepu Tefal we Wrocławiu. Natalia, powiedz mi, jak pomagacie Fundacji Pana Janka?
Jeżeli chodzi o nasz sklep Tefal oraz ogólnie o firmę Tefal, będziemy wyposażać całą stołówkę, która będzie znajdowała się na Poznańskiej we Wrocławiu. Firma Tefal przekaże zarówno i sprzęty, jak i kuchenki indukcyjne, garnki, patelnie, potrzebne akcesoria do gotowania w tej stołówce. I przekazaliśmy również sprzęt na aukcję, która odbędzie się w Jelczu-Laskowicach 11 kwietnia.
Super, czyli wspieracie nowy projekt Pana Janka, stołówkę.
Tak, oczywiście. Jeszcze dodatkowo udostępniamy też zbiórkę na całą kaucję, która jest potrzebna do opłacenia tej stołówki.
Pomagamy ludziom, nie marnujemy żywność, pozyskujemy tę żywność, żeby ona trafiała do ludzi, ale też ważna jest edukacja. Edukujemy młodych ludzi, że tak naprawdę nie liczy się ten pieniądz, ale liczy się drugi człowiek, tak? Bo tak naprawdę będziemy mieli pieniążków, a nie będziemy mieli koło siebie ludzi pozytywnych, to tak naprawdę te pieniądze, one nic nie będą znaczyć, tak? Ja zawsze mówię, zobaczcie Państwo, jak się w ogóle nawet jedzie na wycieczkę, pojedzie się samemu, to czy tak naprawdę człowiek jest taki zadowolony, ale jak jedzie z drugą osobą, że może się podzielić tym, co widzi, to jest wspaniałe. Tak samo jest z pomocą, słuchajcie, że jeżeli człowiek wie, że może komuś pomóc, to jednak człowiek mówi, kurczę, lepiej się wtedy funkcjonuje, lepiej się żyje, bo wie, że to tak naprawdę trafia do tych ludzi, którzy tą żywność po prostu potrzebują.
Ja Wam dziękuję. Jeśli obejrzeliście ten materiał do końca, to liczę na to, że macie dobre, szlachetne serce i pomożecie, wesprzecie tutaj Pana Janka oraz Fundację Weź Pomóż. Na pewno podlinkujemy tutaj zrzutkę właśnie na nową inicjatywę, czyli na stołówkę dla właśnie osób potrzebujących. Dzięki i do zobaczenia.
No, dziękuję, dziękuję.